Darzbór, witam Was w drugim raporcie łowieckim, który dla Was przygotowaliśmy wspólnie z Michałem. Mamy trochę newsów, trochę informacji, przed nami miesiąc sierpień. Wszak nagrywamy ten raport, moi drodzy, dwudziestego ósmego lipca. Troszeczkę, jakby trochę za wcześnie, ale z racji tego, że ja się szykuję do wyjazdu, na weekend wyjeżdżam i przed niedzielą trzeba go było nagrać. Z reguły to nagrywaliśmy w piątek, żeby te wszystkie informacje takie zebrać. Natomiast no, z przyczyn technicznych się po prostu wcześniej, yy, później raczej nie dało, więc nagrywamy go wcześniej. dwudziesty ósmy lipiec, startujemy. Yy, moi drodzy, co w łowisku? Co ciekawego, oczywiście yy, tematem top to jest na pewno ruja. U mnie w łowisku ta ruja powoli, powoli startuje. Myślę, że w większości części, w większej części Polski również. Już ta ruja jest taka zauważalna, już te rogacze gdzieś tam ganiają kozy. Natomiast y, z mojego doświadczenia jeszcze Wam podpowiem, że lepiej z wabikiem sobie zacząć polować od y, tej drugiej części rui, kiedy większość kóz jest pokryta i te rogacze dalej szukają. Więc tak naprawdę intensywność polowania z wabikiem przypadnie tak naprawdę na sierpień. Ja uważam, że tak między piątym a piętnastym sierpnia efektywność będzie na pewno dla Was większa. Więc zaczynamy, już przechodzimy z łowiska. Coś jeszcze miałem Wam powiedzieć? No tak, no miałem, bo bym oczywiście, bo mi się znów, ja to wszystko z głowy mówię, więc musicie mi wybaczyć, dlatego że nie mam nic tu zapisane, więc mogę czasami do tematów niektórych wracać. Moi drodzy, pierwszy weekend września, dokładnie czwartego września organizujemy polowanie zbiorowe na kaczki, tak jak było organizowane w zeszłym roku. Polowanie dla widzów Sudeckiej Ostoi na czterdzieści pięćdziesiąt strzelb. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Organizatorem jest Biuro Polowań Global Hunting. Ja, że tak powiem, zapewniam oprawę medialną. Będzie oczywiście mega dobra kuchnia, będzie pieczony dzik, będzie, będzie fajny poczęstunek i bardzo fajne łowisko. Pozdrawiam tutaj nadleśniczego z Nadleśnictwa K U P. Oczywiście robimy to na O H Z Lasów Państwowych na, przy Nadleśnictwie K U P. czwartego wrzesień. Wszystkie informacje znajdziecie, moi drodzy, w, na stronie sudecka ostoja kropka com, na naszym Instagramie, na naszym Facebooku, ale również na y, stronie Global Hunting. I uwaga, bardzo ważna informacja do Was. Ja nie prowadzę zapisów. Zapisy będzie robił albo Maciek, albo Hubert. Nie mogą zapisów robić dwie osoby, bo będzie po prostu z tego bałagan. Więc y, prawdopodobnie będzie to robił Hubert. Wszystkie informacje będziecie mieli na Insta, będziecie mieli na Facebooku i na stronie. I naprawdę proszę nie pisać do mnie, żebym ja Was zapisał, bo ja tego robił nie będę, bo po prostu wyjdzie z tego bałagan. Więc kontakt, numer telefonu, adres mailowy będzie podany w mediach społecznościowych. A teraz przechodzimy do raportu.
Moi drodzy, miesiąc sierpień stoi przed nami yy, licznymi imprezami, bardzo licznymi yy, imprezami strzeleckimi i kynologicznymi. Postarałem się zebrać te takie, powiedzmy, najważniejsze, które powinny Was zainteresować. I, yy, i zapraszam na przegląd od morza do po same Tatry i od Bugu po Odrę, tak? To, co się będzie działo u nas w kraju. Yy, głównie imprezy, które czekają nas w sierpniu, to imprezy kynologiczne i imprezy strzeleckie, ale par, parę fajnych newsów też jest, które gdzieś tam z yy, czeluści internetu wyłuskałem. trzynastego sierpnia odbędzie się memoriał, czyli zawody strzeleckie, memoriał imieniem Adama Krańskiego w Gdańsku. Impreza strzelecka bardzo fajna, są to zawody wawrzyno, wawrzynowe. Moi drodzy, samo nazwisko w światku strzeleckim jest bardzo znane. Tutaj obecnie strzela Piotr Krański, chyba mistrz Polski, jeżeli się nie mylę, sprzed dwóch lat, ale jak coś, to poprawcie mnie w komentarzu. Więc impreza nad Bałtykiem w Gdańsku, jeżeli ktoś nie ma zaplanowanego trzynastego sierpnia, to bardzo chętnie zapraszamy, bo ja uważam, że impreza naprawdę fajna. Więcej informacji macie na stronie Zarządu Okręgowego w Gdańsku. Kolejną mm, imprezą strzelecką, jakby taką, która ja ją bardzo darzę dużą sympatią, jest impreza w, na strzelnicy w Wolicy przy Zarządzie Okręgowym w Kaliszu. I też Was odsyłam do strony Zarządu Okręgowego w Kaliszu. Są tam dwie imprezy strzeleckie, tydzień po tygodniu. Pierwsza, zawoda, pierwsza impreza, impreza strzelecka odbywa się dwudziestego pierwszego sierpnia. Jest to memoriał strzelecki ku pamięci. Moi drodzy, ja zaraz przejdę, dlaczego lubię tą strzelnicę, tak? Zaraz Wam zdradzę pewną tajemnicę swoją sprzed dziesięciu lat. Tak pokrótce wtrącając do tego raportu trochę takich swoich prywatnych wspomnień. Ale druga impreza na strzelnicy w Wolicy odbywa się dwudziestego siódmego sierpnia, czyli tydzień później. Jest to Puchar Grodu nad Prosną. Bardzo taka cykliczna impreza, która już, nie wiem, odbywa się kilka, kilkanaście lat. Natomiast dlaczego ja tą strzelnicę tak lubię i dlaczego ona mi tak pasuje? No pasuje mi z tego względu, że ja tam wystrzelałem swój rekord życiowy. Było to na zawodach trzeciomajowych. Nie pamiętam dokładnie w którym roku, ale na pewno było to około dziesięć lat temu. Tam mój wynik był chyba czterysta sześćdziesiąt siedem. Z rąk pani Angeliki Możdżanowskiej odbierałem, odbierałem puchar i odebra-, odbierałem wygraną. Wygrałem wtedy klasę powszechną. Ale nie sama ta wygrana była taka naj, naj, powiedzmy najważniejsza, natomiast miałem tam baraż o najlepszy śród z panem Zbyszkiem Grabałowskim, czyli nazwisko wszystkim strzelcom zacne, znane. Tutaj nie ma co dyskutować, to taki top topów, jeżeli chodzi o osobę, która strzela.
I powiem Wam, że bardzo miło wspominam tą strzelnicę w, w Kaliszu, choćby nawet na swoją życiówkę, że tak powiem. Kolejne zawody strzeleckie, które mi na przykład przypadły do gustu bardzo mocno, nie ze względu na, bo nie byłem na tych zawodach wcześniej, ale na samą ideę, jest to Mistrzostwa Polski Sadowników, organizowane koło Radomia. Możecie wejść oczywiście na stronę Zarządu Okręgowego w Radomiu, to macie wszystkie informacje. Jak widzicie, ja sobie porobiłem zrzuty e- e- ekranu, żebyście mogli zobaczyć. Natomiast mamy tam kolejne wyjście do kolejnej grupy społecznej. Ja wiem, że ktoś tam zaraz napisze, że to są też myśliwi, to są też strzelcy. Natomiast myślę, że propagowanie strzelectwa w każdym środowisku jest dobre i tutaj ukłony do kolegów pewnie z Komisji Strzeleckiej przy Zarządzie Okręgowym w Radomiu za organizację takiej fajnej imprezy. Kolejna impreza, znów trzynastego sierpień, troszkę się nam to pokryło z Gdańskiem, ale pokryło się nam tylko datowo, natomiast na pewno nie pokryło się to geograficznie, ponieważ na południowym wschodzie Polski mamy zawody trzeci Puchar Tagartu, firma znana, producent odzieży i myśliwskiej, tak bardzo rozpoznawalna. No i też puchar taki, są to zawody oczywiście wawrzynowe, puchar też cykliczny, bo już to jest trzeci puchar. O, Organizuje to Zarząd Okręgowy w Tarnobrzegu, więc znów o zainteresowanych, kto ma, nie ma planów na trzynastego sierpnia, odsyłam Was do, na stronę Zarządu Okręgowego w Tarnobrzegu, tam macie wszystkie informacje. Tutaj na, w naszym raporcie ukazuje się Wam tylko baner. Myślę, że jest to y, pozycja fajna, ciekawa, także tutaj jeżeli ktoś y, lubi strzelać, chce się sprawdzić, zapraszam. Y, zawody są zdecydowanie najlepszym treningiem. Pamiętajcie, ja kiedyś strzelałem sportowo sporo. Sportowo to, to złe słowo. Ja strzelałem wielobój myśliwski i najlepiej człowiek uczy się strzelać na zawodach. Jak Wam wspomniałem na początku materiału, miesiąc sierpień sta-, stoi nie tylko pod znakiem strzelectwa, ale również pod znakiem kynologii. I tutaj ukłony przede wszystkim do komisji kynologicznych przy zarządach okręgowych, do klubów psów rasowych różnych, wyżłów, posokowców i tak dalej, i tak dalej. No bo mamy tych y, imprez w sierpniu, a nawet już we wrześniu, które już ogłoszenia się ukazują w internecie, mamy sporo. I moi drodzy, pierwszy, który mi wpadło w oko, jest y, informacja o zorganizowaniu warsztatów przez Koło Łowieckie Bór w Wipsowie, Klub Wyżłów P Z U i Zarząd Okręgowy P Z U w Olsztynie. Zorganizowanie warsztatów. Są to drugie warsztaty na Warmii dla wyżłów i puchaczy. Impreza fajna. Dlaczego warto na warsztaty jeździć? Powiem Wam tak, spotykacie tam masę ludzi, spotykacie osoby, które są doświadczone, które mają ogromną wiedzę, ale może Spotykacie też no, nowicjuszy. Jeżeli sami zaczynacie przygodę z psem, polecam, zapraszam, można się tam bardzo wiele dowiedzieć, nauczyć. Warsztaty, które się odby- będą odbywały na Warmii, yy, mają ograniczoną liczbę miejsc, bo tam jest, yy, trzeba dzwonić wcześniej, numer Wam oczywiście się ukazuje, macie numer, możecie dzwonić. Odbędą się trzeci, czwartego wrzesień. Ilość miejsc jest ograniczona, proponuję dzwonić, jeżeli macie psa, płochacza, wyżła, pointera, labradora, myślę, że spokojnie tam każdy może z psem przyjechać i sporo się dowiedzieć. Przede wszystkim posiąść yy, wiedzę, jak dalej tego psa prowadzić, ale przede wszystkim złapać kontakt z ludźmi, którzy to do tej pory robią. Moi drodzy, kolejna impreza, która będzie, jest, odsyłam znów Was na stronę Zarządu Okręgowego w Krośnie. Jest to yy, konkurs poświęcony świętej pamięci Janowi Gierzyńskiemu. Os- osoby, które y, zgłębiały literaturę, szczególnie dotyczącą psów myśliwskich, na pewno to nazwisko y, się im przez ręce przewinęło, a raczej przez oczy. Osoba, która napisała bardzo wiele pozycji, bardzo wiele, wiele książek merytorycznych, więc tutaj też zapraszam do, do konkursu. Myślę, że będzie to konkurs z obsadą międzynarodową, więc będziecie mogli spotkać tam naprawdę wiele osób, nie tylko z Polski, które przyjadą na konkurs ze swoim pupilem. Kolejna impreza, taka już troszeczkę moja, lokalna, że tak powiem, to mamy konkurs pracy posokowców oraz krajowa ocena pracy tropowców, międzynarodowa ocena pracy posokowców oraz krajowa ocena pracy tropowców. Moi drodzy, impreza tutaj na Dolnym Śląsku, w Borach Dolnośląskich. Odsyłam na stronę za, okręgo, Zarządu Okręgowego w Jeleniej Górze, ich bodajże stronę Zarządu Okręgowego w Wałbrzychu, tam macie więcej informacji na ten temat. Jest to też jakby eliminacja, wyłonienie reprezentacji na y, Puchar Sudeckiej Krainy Łowieckiej. To jest puchar oczywiście dotyczący tropowców, więc impreza też fajna, będzie sporo osób, sporo osób, które ja osobiście też znam, które prowadzą posokowce, tropowce i też mogę Wam tą imprezę polecić. Więc jeżeli ktoś y, chciałby y, więcej informacji, znowu Was odsyłam do zarządu, na stronę zarządów okręgowych, dlatego że no, nie będę czytał tego, co jest na, na stronie, każdy może sobie wejść zainteresowany i zobaczyć. Kolejna impreza, moi drodzy, już taka ostatnia, która mi tam wpadła w oko, są to tak zwane trialsy. Jest to memoriał imienia Kazimierza Tarnowskiego, kolejnej legendy yy, ze światka przede wszystkim legawców, że tak powiem. Yy, Konkurs się odbywa w apogeum Rykowiska dwudziestego piątego września, yy, natomiast notabene, jeżeli ma ktoś wyżła pointera, psa, który, jak ja to mówię, trialsy, to wiecie, trzysta metrów w prawo, trzysta metrów w lewo, bo te psy pracują w suchym polu.
Takie bardzo do polowania na pióro, przede wszystkim na kuropatwę, na bażanta. Można jechać się sprawdzić. Jest to na konkurs na pewno z obsadą międzynarodową. Będą, znając życie, będą Słowacy, Węgrzy, no, Cze- pewnie Czesi. Impreza zacna. Naprawdę, naprawdę tutaj można bardzo wiele wiedzy posiąść, ale jeszcze raz Wam wspomnę, przede wszystkim kontaktów. Co nowego z życia w związku, co związek zrobił do, dla nas, myśliwych? No, a mianowicie coś tam zrobił, tak? Za dużo nie ma informacji. I tutaj pstyczek w, w, do zarządu głównego i zarządów okręgowych. Dlaczego nie wszystkie strony zarządów okręgowych działają? Ale żeby było bardziej przyjemnie, Zarząd Okręgowy Biała Podlaska. I tutaj ukłony dla zarządu okręgowego. Zamieścił na stronie internetowej, odsyłam Was też na tą stronę oczywiście, zgłoszenie zamiaru wprowadzenia do środowiska bażanta łownego. Jak wiecie, od, zmieniły się nam przepisy, bażant, Da- Daniel i muflon wymagają zgody ministra. Więc musimy coś takiego wysłać do ministerstwa. Przypomnę Wam jako ciekawostkę, że jeżeli w ciągu czterdziestu pięciu dni nie dostaniecie odpowiedzi z ministerstwa, że są jakieś yy, przeciwwskazania, żeby w Waszym obwodzie taką zwierzynę wpuścić, reintrodukować lub introdukować, no to w tym momencie macie jakby zgodę. Natomiast tutaj Zarząd Okręgowy Białej Podlaskiej poszedł krok do przodu i zrobił dla nas, yy, zamieścił informację, ale oprócz informacji zamieścił również zgłoszenie częściowo wypełnione. Tam trzeba naprawdę wypełnić kilka słów, wbić pieczątkę koła i macie gotowy druk, który możecie zeskanować i wysłać, albo spakować kopertę i do ministerstwa wysłać. Co ciekawego, z, z Białej Podlaskiej przenosimy się, moi drodzy, do Krakowa, yy, a dokładnie do Małopolski. Co mamy ciekawego? Mamy drugi konkurs fotograficzny dwa tysiące dwudziesty drugi pod patronatem kolegi Wojciecha Plewińskiego pod tytułem Fotografia przyrodniczo-łowiecka. Moi drodzy, i kolejna in-, inicjatywa, która wychodzi jakby poza kręgi myśliwskie, czyli jakby otwieramy się znów na zewnątrz, każdy może wziąć udział. Wszystkie informacje znów Zarząd Okręgowy w Krakowie. Odsyłam. Bardzo inicjatywa słuszna. Pokazujemy, nie tylko strzelamy, ale również fotografujemy. Gro osób, y, które fotografuje nie tylko zwierzynę, ale łowisko, przyrodę, może u-, udział wziąć. W moim gronie znajomych mamy kilku takich zapalonych fotografów. Pozdrawiam Adriana. Y, bardzo znany na social mediach jest jeszcze Radek, więc chłopaki robią robotę mega, udział pewnie w konkursie wezmą i myślę, że no warto, tak? Macie fajne zdjęcia, y, można zdjęcia wysłać, zawsze, zawsze jest to y, poprawa P R-u, wi-, wizerunku. Tutaj chyba nie chodzi o zdjęcia ze strzeloną zwierzyną, lisem, dzikiem, rogaczem, tylko chodzi bardziej, jest to konkurs fotograficzno, y, jest to konkurs fotograficzny przyrodniczo-łowiecki, więc jeszcze raz podkreślam, przyrodniczo.
A teraz coś z mojego podwórka tutaj miejscowego. Moi drodzy, już szóstego sierpnia o godzinie szesnastej odbędzie się uroczysta msza święta odpustowa. Ona odbędzie się w kaplicy koło Lądka Zdroju. Miejscowość nazywa się Karpów. W tej miejscowości nie znajdzie się ta mapa, ponieważ jest to miejscowość opuszczona, ale kaplica została. Msza jest celebrowana przez biskupa Świdnickiego od kilku, kilkunastu lat. Za każdym razem ta msza się odbywa. Ona zawsze się odbywa właśnie w miesiącu sierpniu. Bardzo serdecznie zapraszam. Jest to msza dla myśliwych. Jeżeli ktoś z Was spędza wakacje gdzieś tu w Kotlinie Kłodzkiej, jest gdzieś tu w Sudetach, chce dojechać, myślę, że warto odwiedzić. Tam trzeba do tej kapliczki kawałeczek dojść, ale jest położona urokliwie, pięknie w górach. Nie ma tam jakby bezpośredniego jakby dojazdu. No tam trzeba się kawałeczek przespacerować, tak? Ale naprawdę polecam. Będzie poczet, będą poczty sztandarowe wielu kół, będzie reprezentacja zarządu okręgowego. Wydaje mi się, że jeżeli ktoś tutaj w okolicy spędza urlop, weekend, wakacje, zapraszamy. Kolejną rzeczą, którą znalazłem bardzo ciekawą i zachęcam Was do, do tego, w Tarnowie powstaje komisja do pozyskiwania środków zewnętrznych. Bardzo fajnie, że zarząd okręgowy, pracownicy P Z E U wychodzą na sprzeciw i próbują jakby wyprzedzić krok do przodu, tworząc taką komisję, która będzie się zajmowała pozyskiwaniem środków z zewnątrz. To są środki pewnie, ja nie znam szczegółów pracy tej komisji, ale jeżeli ktoś z Was czuje, by się, czuje się na siłach i chciałby pracować przy takiej komisji, przy takim projekcie, to zapraszamy. Znów Was odsyłam na stronę Zarządu Okręgowego w, w Tarnowie. Być może nie trzeba być z Tarnowa, możecie to robić zdalnie. Mamy Teamsa, mamy inne platformy, na których się można spotykać, ale in, inicjatywa słuszna, można pozyskać bardzo fajne środki na gospodarkę łowiecką, na rozwój, yy, na wiz- budowę wizerunku lepszego. No tutaj są możliwości nieograniczone, a jeżeli ktoś z Was ma, yy, czuje się na siłach i chciałby w takim projekcie wziąć udział, zapraszamy. Z Tarnowa przeskakujemy, moi drodzy, do Polski Centralnej, do y, Łodzi. Tam jest fajny łowczy okręgowy, nie znam osobiście kolegi Kobackiego, nie chcę przekręcić, ale Przemysław y, Kobacki, chyba tak. Y, I on y, jest bardzo aktywny w social mediach, często go tam śledzę, obserwuję. Y, uprawia triatlon, biega, pływa, tak facet naprawdę tak widać, że robi sporo dobrego wizerunkowo, nie wstydzi się tego, że jest myśliwym, jest łowczym okręgowym. I do Łodzi jakbyście wskoczyli na stronę Zarządu Okręgowego, a nie macie na przykład kursu na strażnika łowieckiego, a chcielibyście mieć, to dwudziestego siódmego sierpnia taki kurs się odbędzie. Kurs jest jednodniowy, zakończony egzaminem.
Ja uważam, że każdy kurs, każdy, nieważne, czy jest to kurs na strażnika łowieckiego, czy z szacowania szkód łowieckich, czy instruktora strzeleckiego, zawsze się Wam może przydać. Macie wolny czas, ochotę, myślę, że warto do Zarządu Okręgowego zadzwonić do, do Łodzi i na taki kurs się zapisać. Teraz coś dla niezrzeszonych. Moi drodzy, fajnie, że coś takiego powstaje. Zarząd Okręgowy w Przemyślu wspólnie z Komisją Strzelecką czwartego sierpnia organizuje szkolenie i przystrzelanie broni dla członków niezrzeszonych. Więcej informacji na stronie Zarządu Okręgowego w Przemyślu, tam możecie wejść, popatrzeć, co tam się ciekawego dzieje, co tam będą za kursy. Natomiast uważam, że, że sam, sama idea robienia czegoś dla myśliwych niestowarzyszonych jest słuszna. Nie każdy, przykładem mój tato jest, tak, jest, jest myśliwym, który nie jest stowarzyszony i on nie chce być stowarzyszony, on nie chce być w żadnym kole, ale są myśliwi, którzy są niestowarzyszeni, ale pewnie by chcieli być w kole, nie mogą sobie znaleźć, a na takim kursie być może w jakikolwiek sposób uda Wam się, nie wiem, nawiązać kon- jakiś kontakt, yy, wspólnie podziałać, być może znajdziecie koło, no różnie bywa, oczywiście kursy prowadzą również myśliwi, więc zawsze można jakiś kontakt złapać. Yy, czyli strona Zarządu Okręgowego w Przemyślu, tam macie wszystkie informacje. Co ciekawe, jest to niedrogi kurs, bo wyczytałem na stronie internetowej, że kosztuje siedemdziesiąt złotych, więc na dzisiejsze, przy dzisiejszej inflacji, no to jest naprawdę niewiele. A jeżeli ktoś jest księgowym albo księgową i szuka pracy, to może y, zajrzeć na stronę Zarządu Okręgowego w Słupsku i tam poszukują księgowego lub księgowej. Być może ktoś by chciał się spełniać, y, powiedzmy, łowiecko i jeszcze zawodowo, a nie ma pracy, no to myślę, że taka informacja bardziej gwoli ciekawostki, jakby ktoś chciał i szukał pracy na stronie Zarządu Okręgowego w Słupsku. Do dnia ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku można składać zgłoszenia. Na stronie Zarządu Okręgowego w Słupsku macie wszystkie informacje odnośnie tej oferty pracy. Moi drodzy, a teraz ze, z nadmorza, ze Słupska, z Okręgu Słupskiego przeskakujemy znów do Małopolski, ponieważ na stronie Zarządu Okręgowego w Krakowie ukazała się informacja o możliwości polowania w O H Z Zator. To jest polowanie na zwierzynę drobną, kaczka, gęś, ale również pewnie grzywacz, łyska, bażant. O H Z, na którym ja miałem okazję polować, polowałem na nim chyba ostatni raz cztery lata temu, czy pięć, już teraz nie pamiętam dokładnie, ale stany pióra mają naprawdę, naprawdę wysokie i naprawdę dobre. Macie tam y, wszystkie terminy, macie podaną cenę, więc uważam, że mm, warto skorzystać, jeżeli ktoś nie ma planu, ponieważ rozpisany terminarz polowań w Zatorze jest od osiemnastego września do piętnastego października. I tak sobie myślę, czy w październiku nie zadzwonić, bo już dzwoniłem, powiem Wam tak po cichu, że dzwoniłem do Zarządu Okręgowego w Krakowie Czy nie zrobić w tym październiku jakiegoś polowania wspólnego dla widzów. Wtedy, jeżeli byłyby osoby chętne, to powiedzmy dziewiątego października, to jest taki termin bardzo, bardzo fajny, to już mamy po rykowisku i można byłoby coś pomyśleć. Napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli wziąć udział w takim polowaniu. Tutaj koszt za polowanie dla, na O H Z jest pięćset złotych od osoby. Natomiast ja tutaj bym się, ja nie podejmuję się organizacji w sensie takiej, żebym ja te pieniądze zbierał, ale jeżeli byśmy zebrali listę, yy, wszyscy by sobie wpłacili pieniążki do zarządu okręgowego na podane konto, no to wtedy możemy takie polowanie zrobić, jeżeli byście chcieli. Yy, natomiast sam O H Z Zator polecam. Byłem, stany pióra naprawdę fajne, organizacyjnie też dobrze, nie wiem jak jest teraz, ale cztery czy pięć lat temu było naprawdę fajnie. Więc możecie, yy, odwiedzając stronę za-, zarządu okręgowego w, w Krakowie, się yy, więcej dowiedzieć, a najlepiej to sobie zadzwonić i podpytać. Już końcem sierpnia będziemy mogli się wspólnie zobaczyć w sklepie myśliwskim Szóstak w Wieluniu, ponieważ dwudziestego szóstego i dwudziestego siódmego sierpnia są y, organizowane dni otwarte Sealanda. Y, marka znana, myślę, że wielu z Was o marce słyszało, producent dobrego obuwia, dobrej odzieży, ale też w miarę rozsądnych cenach, tak? To jest ta sama firma co Harkila, tylko powiedzmy nie wersja Harkila, mamy wersję premium, a tutaj Sealanda mamy wersję taką mocno użytkową. Sam lubię tą firmę, sporo w niej chodziłem. Poprzedni sezon przebiegałem w komplecie Hafker, który będzie notabene, moi drodzy, do, do wygrania. Będziecie mogli zobaczyć, yy, będziecie mogli zgarnąć torbę yy, gadżetów z marki, marki Sealand. Będzie do wygrania zestaw Hafker, będzie za, do wygrania zestaw Hell dwa, więc bardzo serdecznie zapraszamy. dwudziesty szósty, dwudziesty siódmy, impreza dwudniowa, dni otwarte. Będziemy tam mieli jakąś przekąskę. Ja się postaram, obiecałem Tomkowi, że zabiorę ze sobą nalewak, wezmę beczkę piwa czeskiego. Zobaczymy, czy napiszcie w komentarzu, czy piętnastkę, trzydziestkę, czy pięćdziesiątkę. Także zabieramy, zabieramy, będzie zimne czeskie piwo, tutaj rodem z prawie z ziemi kłodzkiej, z zagranicy. Natomiast będą jakieś tam atrakcje, będą fajne promocje. Na pewno będzie każdy mógł, każdy, każdy, jeszcze raz powtórzę, każdy będzie mógł przyjechać ze swoją bronią, będzie można tą broń za darmo przystrzelać, zejść na strzelnicę, będzie tam albo Błażej, albo Kamil, albo Hubert, będzie można możliwość przystrzelania za broni, będzie dodatkowy rabat na całą amunicję. Z tego, co ustaliliśmy z Tomkiem, będzie to minus dziesięć procent na wszystkie, ca-, cały asortyment, także będzie można kupić amunicję taniej, przystrzelać własną broń, wygrać, wygrać fajne ciuchy. I to ostatni weekend wakacji, tak naprawdę dwudziesty szósty, dwudziesty siódmy, bo tydzień później już mamy nasze kaczki. Więc y, zapraszamy do Wielunia. Ja tam będę prawdopodobnie z Michałem, pewnie będą moje dzieciaki, będziemy tam pełne dwa dni. Dzieci pewnie nie będą cały czas, bo ja tam niedaleko stamtąd pochodzę, mam tam niedaleko mieszkam, więc pewnie u dziadków będą, ale na pewno nas tam odwiedzą. Więc piątek, sobota widzimy się w Wieluniu. Następna rzecz, która jest chyba taka najbardziej ciekawa, tutaj już z Krakowa przechodzimy do województwa lubuskiego. Informacja Bardzo pozytywna i bardzo budująca nasz wizerunek to jest informacja dotycząca naszego kolegi Jacka Potockiego, który jest na co dzień policjantem, pracuje w służbie mundurowej, jest dzielnicowym, ale uratował życie dziewięćdziesięciodwuletniemu panu, który zasłabł. Więcej informacji możecie sobie przechodząc na stronę Zarządu Okręgowego w Zielonej Górze, tam klikając w link dalszy macie opis sytuacji. Sama sytuacja jest bardzo, bardzo pozytywna, że udało się człowieka uratować. Zrobił to przede wszystkim y, policjant, zrobił to człowiek, ale zrobił to też myśliwy. Pokazuje to, że my myśliwi jesteśmy nie tylko y, polujemy, ale również pracujemy jako policjanci, strażacy, lekarze, y, y, nie wiem, sędziowie, murarze, malarze. Y, jesteśmy normalnymi ludźmi. I najważniejsze w tym wszystkim jest to, że media nie pominęły, napisały o tym. Natomiast fajnie, że mało kto napisał, no fajnie to tak w cudzysłowie oczywiście, fajnie, że mało kto napisał, że jest to też również myśliwy, natomiast uważam, że w naszym raporcie powinno się to znaleźć, żeby większość ludzi dowiedziała się, że pan Jacek nie jest tylko policjantem, ale jest również, jest również myśliwym, tak? Więc być może to dotrze do jakby większego grona osób. To by było na tyle z ciekawostek, a teraz przejdziemy sobie do jeszcze jednej rzeczy, którą postanowiłem zamieścić, ponieważ z racji tego, że musimy teraz wszyscy polujący na dziki, niezależnie od miejsca, gdzie polujemy, nie ma tutaj znaczenia, czy strefa biała, niebieska, czy różowa, musimy zgłaszać strzelone dziki do aplikacji Zipod. I przejdziemy sobie, ponieważ moja, że tak powiem, moje koło, jedno, drugie, trzy, cztery koła, w których poluję, korzysta z aplikacji e p i dwadzieścia cztery kropka p l i w tej aplikacji pojawiło się możliwość od razu zgłoszenia dzika do Zipodu. A jak to wygląda, możecie zobaczyć teraz. Dla kolegów, którzy korzystają z książki elektronicznej E P I dwadzieścia cztery, integracja E P I dwadzieścia cztery z Zipodem naprawdę ułatwi nam życie. I tam jest dodane, że możemy dodać trzy zdjęcia, tak jak to w Zipodzie jest. Ja te dziki w Zipodzie oczywiście zgłaszam, natomiast teraz, z racji tego, że korzystam też z E P I i od razu Wam powiem, ja nie korzystam z apki, korzystam ze strony internetowej, dla mnie ja się tak przyzwyczaiłem, jest mi wygodnie, ale działa to zarówno przez stronę internetową, jak i przez aplikację, więc yy, można jednocześnie wpisując dzika do E P I, wpisać go do Zipodu, dodając tylko trzy zdjęcia. Trzy, tam wystarczy jedno zdjęcie, pamiętajcie, że to zdjęcie musi być z paskiem weterynaryjnym i musi być widać, że ten pasek wisi na dziku. Tu nie chodzi o piękne, ładne zdjęcie ze złomem, zrobionym, z myśliwym, uśmiechniętym od A do Z, tylko to ma być zdjęcie z paskiem. To tak y, jako ciekawostkę. Fajnie, że firma E P I właśnie dwadzieścia cztery, która jest tutaj z Kłodzka, pozdrawiam Marcina Krzysińskiego, którego ja wprowadzałem y, do łowiectwa, poluje w szkole obok, rozbudowuje system E P I dwadzieścia cztery. Bardzo, bardzo y, miło i przyjemnie się na tym systemie pracuje. Ja wszystkim polecam, jeżeli ktoś z Was nie ma jeszcze elektronicznej książki, moim zdaniem E P I dwadzieścia cztery robi robotę naprawdę świetną.
A na sam koniec materiału, moi drodzy, yy, chciałbym bardzo serdecznie podziękować kolegom z koła Łoś w Mielcu za przesłany filmik, który za chwilę zobaczycie. Dla mnie to tak naprawdę fajnie, że oglądacie. Yy, przysyłajcie więcej takich, yy, takich krótkich nagrań. Yy, pozdrawiam łowczego, wicełowczego, inicjatora również całego nagrania. Obejrzałem chyba z pięć razy. Powiem Wam, że to, co robicie, jest fajne. Pokazujecie imprezę dla dzieciaków, którą widać po prostu było w tle. Każda impreza, która jest prowadzona przez koła, taka lokalna, to jest taka kropla, która drąży skałę. I bardzo im więcej będziemy to pokazywać, ja oczywiście u, udostępniając zasięgi swoje, będę to promował, pokazywał, jak się tylko będzie dało, więc wysyłajcie więcej takich nagrań. Chłopaków gorąco, gorąco pozdrawiam z Mielec, tak, dobrze pamiętam, z Mielca.
Witam serdecznie widzów kanału Sudecka Ostoja. E, witamy na pikniku e, rodzinnym e, w Kole Łowieckim Łoś w Mielcu. E, daję głos koledze łowczemu Leszkowi Zielińskiemu.
Witam kolegę Kamila, witam widzów Sudeckiej Ostoi. Jest to pierwsze takie wydarzenie, że tak powiem, organizowane w naszym kole. Mam nadzieję, że nie ostatnie. Frekwencja, jak widać na załączonym tle, wysoka. Mamy nadzieję, że jeszcze wiele razy się na takim wydarzeniu spotkamy.
Kolega, kolega podłowczy.
Yy, je- tak, yy, co mogę dodać? Pogoda oczywiście wspaniała, nawet troszkę za dobra. Yy, dzieci się świetnie bawią, yy, zaproszeni goście, jak i członkowie naszego koła również. I miejmy nadzieję, że impreza, że impreza potrwa do rana.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
I co? Ja Wam mówię już darzbór. Do zobaczenia. Czekam na Wasze komentarze, jak ten raport drugi nasz wyszedł. Widzimy się w odcinku następnego raportu, pewnie za dwa tygodnie. Jeszcze, podkreślam, jeszcze na dzień dzisiejszy, na dwudziestego ósmego sierpnia nie ma zmiany odnośnie prawa broni krótkiej, bo dużo osób do mnie pyta, czy to już weszło. Nie, jeszcze na dzień dzisiejszy nie weszła broń krótka, nie weszedł kaliber dwadzieścia dwa L R, popularnie zwany bocz, inaczej dwadzieścia dwa L R, ale chodzi tutaj o kalibry bocznego zapłonu. I moi drodzy, nie weszło jeszcze oficjalnie polowanie z nokto i termowizją do drapieżników. Jest to w projekcie, oficjalnie jeszcze to nie obowiązuje na dzień dwudziestego ósmego lipca. Widzimy się w połowie, w połowie sierpnia z raportem. Zobaczymy, co nam się do tej pory wydarzy. Macie jakieś informacje? Czekam na Wasze maile, czekam na Wasze filmiki krótkie. Wrzucajcie, macie jakiekolwiek imprezy robicie, nawet jakieś swoje wewnętrzne z przystrzelania koła chcecie, chcecie się pokazać, zaprezentować, wysyłajcie, wrzucamy do raportu, będziemy do odcinków wrzucać. Teraz to już mówię darzbór i do zobaczenia w następnym odcinku.